Były testowane spodki. Tutaj e, Niemcy, tutaj naziści e, testowali różne urządzenia, które miały e, antygrawitacyjnie działać. Łysy stwierdził, że on bierze bilety i on wchodzi. No to wchodzimy w takim razie. Bo elektrownia, która tutaj się znajdowała, tak naprawdę była elektrownią, która nie zasilała zupełnie miasta. I do końca nikt nie wie, co ona zasilała. No ale mówią o niej muchołapka. A tak naprawdę Molke, czyli tutaj akurat Muzeum Militarne. Całą kamerę podrapałem, ale lipa. Ale dobrze, dołączymy sobie do, tych, do tego zbioru niesamowitości. Zobaczcie miejsce, gdzie według em, legend były testowane spodki. Tutaj e, Niemcy, tutaj naziści e, testowali różne urządzenia, które miały e, antygrawitacyjnie działać. Czy tak rzeczywiście było? No, kolejna legenda, której chyba nigdy nie poznamy. Nie zmienia to faktu, że wygląda to naprawdę ciekawie. Niektórzy mówią, że tutaj mogły być chłodnie kominowe. Z doświadczenia wiem po Czarnobylu, że raczej nie wyglądają w ten sposób. Budowa chłodni kominowych troszeczkę inaczej jest realizowana, natomiast nie zmienia to faktu, że obiekt jest bardzo, bardzo ciekawy. Wszystkie rozmiary, oczywiście wymiary i temu podobne rzeczy za chwilę Wam na ekranie wyświetlę, albo już wyświetliłem, bo nawet nie wiem dokładnie, w którym to będzie momencie. No i jest to po prostu muzeum, które mm, można odwiedzić. My akurat nie będziemy się tam wbijać, bo nie widzę większego sensu. Wystarczy, że obiekt e, zobaczyliśmy, oceniliśmy fachowym okiem, żartowałem. E, no i zaraz spadamy dalej. A wy zobaczcie sobie jeszcze kilka ujęć z tego właśnie miejsca.
No i jednak stało się. Wchodzimy do środka. Łysy stwierdził, że on bierze bilety i on wchodzi. No to wchodzimy w takim razie. Zobaczcie, przede wszystkim przed wejściem Dynamit Nobel Molke Lu... Ludwigsdorf. To jest fabryka amunicji. To była fabryka amunicji, podziemna fabryka amunicji. Zaczynamy od korytarza. Tutaj pierwsza recepcja prawdopodobnie. Mam nadzieję, że będzie coś widać tam za chwilę. <clears throat> Tutaj zobaczcie, jakie przepiękne zdjęcia. Górnicy jeszcze są. Tak to wyglądało zaraz po wojnie albo w latach niemieckich. Poukładane jakieś skrzynie. Tam jeszcze różne rzeczy. Nie wiem, co to za rzeczy tam leżą, ale jeszcze, jeszcze trochę po niemieckich skrzyń. Tu kolejne pomieszczenie. Fajnie to wygląda. Mam nadzieję, że będzie coś widać. To idziemy dalej korytarzem. Wchodzimy do pomieszczenia, w którym zdecydowanie są poustawiane, znaczy nie są pomalowane ściany. Dzięki temu echo nie jest tak wielkie. No i jak to w muzeum często bywa, różnego rodzaju informacje, dzwon trzeciej Rzeszy, między innymi Die Glocke, tak to się nazywało, latający spodek, czyli kolejny mit, który towarzyszył temu miejscu, i latające skrzydło. Według wszelkich informacji, według wszelkich legend, to właśnie tutaj Niemcy testowali wszystkie rzeczy związane z grawitacją. Tutaj również podobno testowali pojazdy, które przypominały lub były U F O. Ale tak jak mówię, cały czas rozmawiamy o legendach, cały czas mówimy o tym, że te rzeczy są po prostu niepotwierdzone. Muzeum zrobione bardzo fajnie. Zobaczcie, wchodzimy, wchodzimy w ogóle pod górę. Znaczy w sensie, że jest góra, tu są te wszystkie pomieszczenia, są właśnie w górze zrobione. Kierunek zwiedzania zaraz będziemy myśleć dalej, ale najpierw wejdziemy tutaj, takie, takie rondo niby. Idziemy sobie dalej, zobaczymy, co to będzie. Większość z tych pomieszczeń nie po linii prostej. A tutaj prawdopodobnie mamy wyjście gdzieś na zewnątrz, gdzie no prawdopodobnie do wywietrznika jakiegoś, czyli być może było to pomieszczenie, e, gdzie była, była instalacja mająca na celu mm, na przykład wtłaczanie powietrza, chociaż może niekoniecznie. No, wymyślam w tej chwili, nie mam zielonego pojęcia, cóż to mogło być. Jest korytarz, sprawdzam, aha, czyli kierunek zwiedzania najpierw tutaj do góry. To idziemy. Zaraz zobaczcie, jakie ciekawe ściany. Prawdopodobnie ściany tworzone nie po to, żeby kable nimi e, tutaj przesyłać, tylko po to, żeby były po prostu silniejsze w razie uderzenia, żeby te mm, wszystkie Ładunki miały mniejszą siłę rażenia. I dalej korytarz. To taki długi korytarz, którym schodzę w tej chwili. Nie wiem jeszcze gdzie dojdę. Łazimy, tu się pogubiliśmy już. Nie jest to obiekt jakiś specjalnie duży, nie jest jakiś mega interesujący, ale mimo wszystko jednak myślę sobie, że warto, e, warto to zobaczyć. Zobaczcie, tutaj bardzo ciekawie rozwiązana jest sprawa odwodnienia tego obiektu. Z boku korytarza jest specjalna rynna zrobiona, gdzie ta woda ścieka do samego końca. No i dochodzimy do jakiejś ściany. Tu widzę jakichś dwóch facetów. Czyżby to byli żołnierze?
Zobacz, to masz tutaj.
Co tu jest?
To jest właśnie to wejście, sprostowanie pod tą muchołapkę. To jest ten tunel właśnie pod samą tą.
A tu jest tunel. A poświecisz? I tu jest tunel. I ten tunel jest prawdopodobnie nieodkopany, dlatego też nie możemy wejść dalej. Tak czy inaczej, muchołapka, no chyba mogę powiedzieć z czystym sumieniem, że e, zrobiła całkiem fajne wrażenie, aczkolwiek dupy zupełnie nie urwała. No dobra, małe sprostowanie, może nie tyle sprostowanie, co mała errata do tego wszystkiego, co mówiłem. Okazuje się, że tu była w okolicy bardzo solidna elektrownia e, i w związku z tym być może jednak moje przypuszczenia, że te ściany, które wam pokazywałem, są te, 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 te przerwy w ścianach są jednak do kabli elektrycznych. Być może, no bo to pod muchołapką nie wiadomo, co tam ciekawego było. I w związku z tym, no być może jednak rzeczywiście tutaj było pędzone. Tak, tu byliśmy. Być może tutaj były kable prowadzone i być może właśnie w tym miejscu trzeba było doprowadzać nieco większą ilość energii, bo elektrownia, która tutaj się znajdowała, tak naprawdę była elektrownią, która nie zasilała zupełnie miasta. I do końca nikt nie wie, co ona zasilała. No ale tak to w Riese właśnie bywa.
No dobra, nagadałem się na początku. Mówiłem, że to tylko z wierzchu będzie, a okazuje się, że jednak wkroczymy jeszcze na, na sam teren fabryki amunicji. Tutaj zobaczycie taki ciekawy krąg. E, kolejne wersje oczywiście, cóż to mogło być, e, padły. Nie wiem, moje zdanie jest takie, że są to po prostu magazyny amunicji przygotowane w ten sposób, że jakby miało coś tam wybuchnąć, wypierdzielić w powietrze, to fala uderzeniowa nie zrobiłaby nikomu krzywdy, bo zostałaby odprowadzona w dwie strony. Oczywiście zastrzegam, to jest tylko i wyłącznie moja wizja. Zresztą sami zobaczcie, jak to wygląda.